Medycyna paliatywna i ruch hospicyjny jako przeciwwaga do współczesnej medycyny. Cześć, to ja Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Opowiadam historie medyczne. Jestem specjalistą medycyny paliatywnej. Jestem właśnie w drodze do pracy i opowiem Wam o pewnym ciekawym zjawisku. Rozwój naszej cywilizacji i rozwój medycyny przyczynił się do tego, że na obecną chwilę możemy pomóc bardzo dużej ilości pacjentów. Bardzo dużo chorób, które 50-100 lat temu były nieuleczalne, nie było na nich leków i terapii, aktualnie możemy leczyć. Z drugiej strony panuje kryzys zaufania do medycyny, do służby zdrowia, do personelu medycznego. I tak naprawdę to jest bardzo duży kontrast. Z jednej strony możliwości coraz większe, z drugiej strony coraz mniej zaufania. W dużej mierze wynika to z tego, że medycyna stała się bardzo techniczna. To jest bardzo dobre, ale często zapominamy, kto jest w centrum tego całego działania. Zapominamy o tym biednym pacjencie. Jako przeciwwaga tego całego zjawiska mamy medycynę paliatywną i ruch hospicyjny, gdzie pacjent jest w centrum. Bardzo dobrze, że te dwa kierunki rozwijają się równolegle, bo mogą się uzupełniać i medycyna paliatywna jest zorientowana na pacjenta. On jest w środku, on decyduje i wielu ludzi, widząc ten kryzys współczesnej, nowoczesnej medycyny, szuka równowagi i przenosi się do medycyny paliatywnej. Uważam, że w tym wszystkim na końcu liczy się człowiek i nie możemy o tym zapominać. A z drugiej strony nie neguję rozwoju medycyny, bo bez tego nie moglibyśmy pomóc tym ludziom, którym aktualnie pomagamy. Pozdrawiam Was i zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Jeśli macie pytania, wysyłajcie, piszcie. Ja chętnie odpowiem. Cześć!